2009 roku pana książka Oko Świata otrzymała nagrodę imienia Beaty Pawlak. Czy może pan naszym widzom krótko o niej opowiedzieć?
To ja myślę, że trzeba w ogóle zacząć od takiej krótkiej informacji, co to jest ta nagroda Beaty Pawlak, bo nie wszyscy to wiedzą, a to jest dosyć istotne. Beata Pawlak była dziennikarką Gazety Wyborczej, która sporo podróżowała po świecie i zginęła w zamachu bombowym na Bali w kurorcie. Więc jest jakby taką dosyć symboliczną postacią, czyli właśnie dziennikarzem, dziennikarką w dodatku, co jest jakby rzadsze i trudniejsze, szczególnie jeżeli chodzi o te podróże, no, która po prostu straciła życie, prawda, z powodu swojej pracy. I wtedy została ustanowiona ta nagroda z jakichś pieniędzy, które po niej zostały, która właściwie do tego roku była jedyną nagrodą za reportaż, za reportaż podróżniczy, tak, czy reportaż w każdym razie, który zajmuje się innymi kulturami. I dlatego ta nagroda imienia Beaty Pawlak jest jedyna w swoim rodzaju. W tym roku dopiero zostanie po raz pierwszy jakby trwa konkurs o nagrodę imienia Kapuścińskiego, prawda, która będzie oczywiście ważniejsza, większa i tak dalej. Więc jakby samo to, jakby z czego, jakby czyjego imienia jest ta nagroda, jest istotne. A ja ją dostałem za książkę Oko Świata, która jest jakby też o tym, o czym była cała praca Beaty Pawlak, no, czyli o zderzeniu kultur, prawda? To jest książka o moim zetknięciu z Turcją. To jest książka, która próbuje opisać fenomen historii, kultury, polityki społeczeństwa tureckiego przez pryzmat tego wiecznego, wspaniałego miasta, które się nazywa teraz Stambuł, a kiedyś się nazywało Konstantynopol, dlatego ta książka nosi podtytuł Od Konstantynopola do Stambułu, a i dlatego Oko Świata, że to jest właśnie taka próba odnalezienia w tej Stambułu jako takiej soczewce, prawda, że tam się wszystko skupia. To jest książka o mieście, ale przez to miasto widać cały kraj i całą jego historię.
Był pan obecny na 11. Biennale Sztuki w Stambule. Jakie wrażenia pozostawiła w panu ta wizyta?
To 11. Biennale Sztuki w Stambule to był taki pomysł, że to jest trochę o czym mówiliśmy tutaj, na przykład w przypadku tych zdjęć rzeźby Pawła Althamera, prawda? Znaczy, że sztuka współczesna chociaż wydaje się taką dziedziną bardzo jakąś abstrakcyjną i w ogóle niezrozumiałą, jak się to trochę to wejdzie, ona czasami dostarcza bardzo ciekawego materiału dziennikarskiego, prawda? Akurat w tym wypadku chodziło o to, że w tej książce swojej wykorzystałem rozmowy z tureckimi artystami, którzy próbują jakby na swój sposób opisać i zrozumieć swoją rzeczywistość i sami mają z tym problem.
W związku z tym no, wydawało się, że to jest jakby ciekawe, żeby wykorzystać taki rodzaj klucza do rzeczywistości, prawda? Jak ona jest widziana przez artystów tureckich, jakie prace oni tworzą, jakie problemy widzą. I też się często okazywało, że to rzeczywiście to, czym oni się zajmują, czyli na przykład takimi problemami etnicznymi w Turcji, czyli kwestia Greków w Turcji, kwestia rzezi na Ormianach, kwestia też Żydów w Konstantynopolu. Że to są wszystko jakieś tam skomplikowane sprawy, które interesowały ich i mnie, a oni są stamtąd, więc jakby to, co oni widzą, było dla mnie interesujące. Stąd to Biennale Sztuki.
A teraz pytanie a propos książki Svena Lindqvista pod tytułem Wytępić całe to bydło. Jak pan myśli, czy nie byłoby Holokaustu, gdyby nie cała XIX-wieczna ideologia kolonialna?
No tak, no to jest książka, która mi się wydaje strasznie ważna, dlatego że ona pokazuje, że jakby problemy z obcym, z innym, to nie jest wynalazek nazizmu, to nie jest wynalazek Hitlera. To znaczy, że w ogóle taka koncepcja, że jakaś grupa inna, etniczna, w tym wypadku Żydzi, może być gorsza i trzeba ją po prostu zniszczyć, doprowadzić do jej zniknięcia w sposób jeszcze w dodatku tak potwornie przerażająco zorganizowany, jak to było w obozach koncentracyjnych. Że to nie był jego pomysł. To był pomysł, który miał swoje korzenie w różnych praktykach kolonialnych, w różnych praktykach Brytyjczyków, w mocarstw europejskich, w Australii, w Afryce. Hitler nic nowego nie wymyślił tak naprawdę, on tylko jakby podniósł o stopień wyżej, tak, doprecyzował, udoskonalił technicznie to samo, co robili ci, którzy później walczyli w trakcie wojny. To jest jakby istotna perspektywa, no bo ona mówi nam, że nie możemy zwalać całej winy na Niemców, na Hitlera, tylko że tak naprawdę to było uruchomienie w ludziach czegoś, co w ludziach zawsze było, nienawiści do innego, tego, który ma inny kolor skóry, wyznaje inną religię, inaczej się modli, inne rzeczy je, ma inne zasady życia, prawda? Ta nienawiść istniała w ludziach od zawsze i ta książka jest Svena Lindqvista jest dlatego ważna, bo ona to bardzo dobrze reportersko, historycznie pokazuje.
Mhm. Z bloga z 4 lipca 2009 roku, pana bloga, udzielając wywiadu dla dziennika, mówił pan, że nie ma klucza do Polski. Następnie pisze pan na blogu, że owy klucz się znalazł i jest inny. Moje pytanie, jaki jest owy klucz do Polski?
No tak, no właśnie, bo to jest tak, że żeby coś napisać, trzeba mieć jakiś pomysł na to, to znaczy pomysł najpierw w ogóle na zrozumienie tego, o czym się chce pisać, <laughs> tak, jakiś właśnie sposób.
Ja jakby przez długi czas uciekałem od Polski w te podróże, zajmując się zupełnie innymi światami, kulturami, ale cały czas mnie właśnie jakby świadomość tego, że uciekam od tego kraju, w którym żyję, mnie męczyła i chciałem jakoś go zrozumieć. Natomiast nie miałem jakby pomysłu na to, w jaki sposób to robić, bo te które były używane przez innych, mnie jakoś nie fascynowały. Więc tym kluczem się okazuje oczywiście historia Polski, ale też historia pewnych konkretnych osób. W tej nowej książce to jest para bohaterów, którzy mają w tej chwili 90 lat. Znaczy on ma lat 90 i generalnie umiera właśnie. I to jest też książka o tym, jak on umiera. Natomiast jego żona jest trochę młodsza i jakby ona jest tą, która opowiada całą historię. Więc no to jakby tyle mogę w tej chwili powiedzieć o tym kluczu, ale to są pewne bardzo konkretne osoby w każdym razie, które stały się tym kluczem do Polski, do historii Polski przez swój wiek też, przez swoje doświadczenie.
Mhm. Pisanie bierze się z nałogowego czytania. Czy mógłby Pan opowiedzieć coś o najważniejszych książkach, które Pan przeczytał?
Oczywiście można pisać, są tacy, którzy to robią, którzy piszą jakby tylko i wyłącznie z głowy, tak, z fantazji. Natomiast jakby też problem jest trochę taki, że na świecie napisano takiej ilości książek już, że warto wiedzieć, co już ktoś napisał. Zarówno w sensie dziennikarskim, że na przykład ktoś opisał dany problem, daną historię, dane miejsce, ale też w sensie jakby intelektualnym, że to jest ciekawe, no bo jeżeli na przykład ja piszę książkę o Stambule, który Turcy zdobyli setki lat temu, a przedtem to było Bizancjum, no to wszystko tam istnieje, prawda? Więc żeby to zrozumieć i opisać, muszę też przeczytać inne książki, przeczytać na przykład, co napisali inni, którzy tam podróżowali. W związku z tym to naukowe czytanie jest po prostu niezbędne. I co ja teraz czytałem, znowu jest dużo naraz, więc czasami nie pamiętam, co czytam, bo też książek jakby używam. Na przykład teraz czytałem tą książkę ze 3 razy w życiu, a teraz ją znowu kartkowałem i zaznaczałem sobie po prostu rzeczy, które są mi potrzebne. Dziennik 1954 roku Tyrmanda, którego jakiś tam urywki wykorzystuję w tej swojej najnowszej książce, nad którą pracuję.
Właśnie, wspomina Pan o najnowszej książce. Napisał Pan 2 stycznia 2010 roku, czyli stosunkowo niedawno, na swoim blogu, że pracuje Pan właśnie nad nową książką pod tytułem Rekonstrukcja. To jest tytuł roboczy, prawda? Jaka ona będzie?
To będzie kompletnie inna od wszystkich poprzednich, na pewno. Wydawca twierdzi, że będzie najlepsza z tych, które się ukazały, ale to jest jakby normalne, bo gdyby autor pisał nową książkę gorszą od poprzedniej, to byłoby bez sensu. W związku z tym to jakby naturalne, że ta kolejna powinna być lepsza od poprzedniej. Ale na pewno będzie też inna, to znaczy będzie dosyć, myślę, zaskakująco inna, bo po pierwsze dlatego, że nie będzie o podróżach, tylko nie będzie o żadnych egzotycznych kulturach. Nie będzie łatwa do czytania, niestety, jakby już też nie, znaczy po to, żeby dla mnie to było interesujące, to ja nie mogę pisać nic łatwego, bo bym się zanudził na śmierć, w związku z tym niestety te książki są coraz trudniejsze, no. Takie jest życie, no, po prostu, no i tak. I będą w niej zdjęcia, <laughs> kolorowe, mam nadzieję.
To fajnie, jak długo będziemy na nie czekać?
Plan jest taki wstępny, że ma się ukazać na wiosnę przyszłego roku, czyli za rok.
A, dobrze, będziemy czekać z niecierpliwością. Dziękuję panu bardzo.
Dzięki. <laughs>